Cześć, tu Ania z Wizualnej Matematyki i z Nauki Marzeń. Dzisiaj przedstawię Ci rozwiązanie zadań z matury 2019, która odbyła się w maju. Teraz przed nami zadanie 33. Dany jest punkt A, minus 18, 10. Prosta o równaniu y równa się 3x jest symetralną odcinka. Wyznacz współrzędne punktu B. I teraz słowo klucz to jest też symetralna. Jeśli jest coś symetralną odcinka, jeśli mamy taki odcinek AB, no to symetralna to jest taka prosta, która dzieli go na dwie równe części i pada pod kątem prostym. Dlatego też należałoby zrobić równanie prostej prostopadłej przechodzącej, znaczy prostej prostopadłej do tej prostej. I teraz przychodzą nam na pomoc oczywiście tablice nasze niezawodne, maturalne, w których jest bardzo dużo wskazówek. Jeśli chodzi o różnego rodzaju funkcje, to mamy w dziale geometria analityczna na stronie 5. Tutaj jest para prostych i wiemy, kiedy dwie proste są do siebie równoległe lub też prostopadłe. Ważne jest tutaj, żebyście wiedzieli, że tutaj jest tak jakby instrukcja, jak oznaczać wszystkie dane w starej prostej i w nowej prostej. No i u nas chcą równoległe, prostopadłe, ponieważ to jest symetralne, czyli prostopadłe, więc musi być spełniony warunek a1 razy a2 równa się minus 1. Teraz zauważcie, że a1 to jest w tej naszej starej prostej ta liczba, która stoi przy x, a a2 to jest w tej naszej nowej prostej tą, którą szukamy. I my tutaj nie wiemy, jaka to jest. To jest strona piąta. Dobrze, zapisuję ten warunek a1 razy a2, czyli jest a1 razy a2. Nasze a1 to jest to, co stoi przy x, tak jak mówiłam, czyli nasze a1 to będzie 3, a nasze a2 to będzie nasza niewiadoma, czyli zostawimy jako a2. Dlatego też mamy 3x, to 3a2, przepraszam, bo to jest jako a2, równa się minus 1. No i teraz musimy się pozbyć tej trójki, więc jeśli mamy tutaj mnożenie, to robimy coś odwrotnego, czyli dzielenie i dzielimy przez to, co stoi przy naszej niewiadomej. Czyli nasze a2 to się równa minus 1 dzielone na 3. Kreska ułamkowa to jest inaczej znak dzielenia. Można też to zrobić w ten sposób, że sobie odwracamy kartkę I tutaj mamy jedynkę i trójkę. I tak samo ta wskakuje na górę, a ta wskakuje na dół, a tutaj jest jakby nasza kreska ułamkowa. Dobrze, no to już mamy, że nasze A2 jest minus 1 trzecia. To możemy zapisać naszą nową prostą, czyli y równa się A2, tak jak tam było w tablicach, czyli nasze minus 1 trzecia x plus, i teraz zauważcie, że tu jest plus B2, bo w tablicach też jest B2, żebyście nie przepisywali, tam akurat jest 0, ale widzicie, tutaj jest B1 i to jest coś innego niż tutaj. Czyli B1 i B2 jest rozróżnialne, nie można tego przepisywać. Dobrze, no to teraz muszę poszukać, wstawić ten punkt, który tutaj jest podany jako nasz x i y do tej prostej, aby wyliczyć nasze b2. Czyli naszym x jest minus 18, a y jest 10. No to mamy 10, to się równa minus 1 trzecia razy minus 18. Możemy to sobie zapisać jako 18 pierwszych, żeby było nam łatwiej to wyliczyć. I teraz jeśli idzie, to tutaj skracamy. Oczywiście idzie na 3, to tutaj będzie 6. I mamy 10, to się równa minus razy minus, minus razy minus to się równa plus. Czyli już wiemy, że tutaj będzie na plusie 1 razy, czyli tak, o, góra razy góra, dół razy dół. Góra razy góra, dół razy dół, czyli mamy 1 razy 6 to 6 i 1 razy 1 to 1, czyli 6 pierwszych, czyli 6. Tutaj zapiszemy, że 6 pierwszych to jest inaczej 6 całych plus b2. Teraz należy tą liczbę przerzucić na drugą stronę i musimy pamiętać, że jak przerzucamy, to mamy zmianę znaku. Zmiana znaku. O, dobra. Czyli mamy 10, tutaj jest plus, to będzie minus 6, to się równa b2, czyli nasze b2 to się równa 4. 4 równa się b2. Chyba mi się tutaj już... O, dobra, b2. Dobrze, no to teraz, jak już wiemy, że nasza prosta to jest y równa się minus 1 trzecia x plus nasze b2, czyli plus 4, to jest ta nasza nowa prosta prostopadła do tej prostej. Y to się równa 3x, to jest ta nasza jedna prosta, a druga to jest y równa się minus 1 trzecia x plus 4 i łączymy je klamerką i to będzie nasz punkt wspólny. Czyli tutaj możemy zrobić metodę podstawienia. I jeśli tak, o nie ten, dobra. Czyli jeśli każdy y jest 3x, to to 3x wstawiamy tutaj za naszego y, albo odwrotnie, to za tego y. I to będzie tak, 3x to się równa minus 1 trzecia x plus 4. I teraz x do x'ów, czyli przerzucam na drugą stronę i tak jak wcześniej mówiłam, zmieniam znak.
Zmiana znaku. No to mamy 3x dodać 1 trzecią x równa się 4. No i tutaj mamy 3 całe i 1 trzecia x, to się równa 4. Teraz dobrze, żeby się tego pozbyć całego, to trzeba byłoby <clears throat> zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli 3 razy 3 jest 9. Tutaj będzie mnożenie i dodać 1, to jest 10 trzecich x równa się 4. I najpierw mnożymy razy 3, bo tutaj jest dzielenie, to my stosujemy coś odwrotnego, czyli mnożenie. I mamy 3 pierwsze razy 10 trzecich x równa się 4 razy 3. 4 razy 3. Tu nam się skraca i zostaje 10x równa się 12. No i teraz tutaj jest mnożenie, robimy coś odwrotnego, czyli dzielenie, dzielimy na 10 i mamy 10x dzielone na 10, to się równa 12 dzielone na 10. Pamiętacie, kreska ułamkowa to znak dzielenia. To nam się skraca, a tutaj mamy 6 piątych. I to jest nasz x, czyli to jest punkt wspólny tych dwóch prostych. Dobrze. No i teraz jeszcze trzeba y, czyli tutaj podstawiamy sobie i lepiej byłoby, gdy już mamy x takiego, to tego x podstawić albo pod jedno, albo pod drugie. Najlepiej, gdyby było najmniej ułamków, więc podstawimy tutaj pod tego x. Czyli będziemy mieć y to się równa 3x, czyli y to się równa 3 razy nasz x, czyli nasze 6 piątych. To będzie nasze w takim razie, tutaj damy sobie jedynkę, góra razy góra, dół razy dół. 3 razy 6, 18, 18 piątych. I to będzie nasz punkt wspólny tych prostych, czyli x to będzie 6 piątych, a y to będzie 18 piątych. No i teraz jeszcze potrzebujemy środek odcinka AB. To jest właśnie ten punkt, tak? Bo to jest ich punkt wspólny, tak jak tutaj widzicie. Tutaj one są wspólne, czyli tutaj już mamy punkt wspólny i to wiemy, że to jest środek odcinka AB. Dobra. No i teraz mamy nasz punkt A, który nam podali, czyli nasze minus 18, 10. Mamy jakiś tam punkt B, którego nie znamy, który jest x2, y2.
I szukamy wzoru na środek odcinka, bo wiemy już, jak wygląda nasz środek, ale nie mamy drugiego punktu. I środek odcinka jest tutaj, w tablicach na stronie czwartej, też w geometrii analitycznej. Zauważcie, że jest x. Tutaj zawsze u góry jest instrukcja, jak sobie oznaczyć punkty. Czyli, że ten nasz punkt pierwszy, ten A, to będzie XA, YA, a drugi będzie XB, YB. I wstawiamy oczywiście tutaj do tego wzoru. No to sobie oznaczmy, tak jak tam już było, że to jest nasze X, A, Y, A, a to będzie to tutaj sobie poprawmy, że to będzie B i B, żeby już było łatwiej. I teraz ten wynik to jest tak jakby nasz X i Y już ze współrzędnych środka odcinka. Wszystko widać? Widać, dobra. Ze środka odcinka, więc wiemy, że ta pierwsza część tutaj, czyli ten wynik, to będzie to nasze całe x, a to będzie to nasze całe y i robimy to jako dwa osobne. Czyli piszemy sobie, że nasze xa, czyli minus 18, dodać nasze xb, nie znamy go, przez 2, to się równa tą pierwszą współrzędną, czyli 6 piątych. No i teraz oczywiście możemy zrobić to naszym ulubionym motylem. Wtedy, kiedy są dwa ułamki, jest równa się pomiędzy nimi, to możemy to zrobić. Pamiętajcie, motylek ma czułki, na których są kropeczki, a kropeczki to jest mnożenie. I mamy teraz 2 razy 6 to jest 12, równa się 5. I teraz jeśli tutaj są dwa czynniki, to zawsze musimy wziąć je w nawias, czyli minus 18 dodać xb. I teraz tu jest ważne, że ta piątka wymnoży nam ten nawias. I teraz mamy tak, 12 to się równa 5 razy 18, 5 razy 10, sobie można tak 5 razy 10 to jest 50, tak? I 8 razy 5 to jest 40, czyli jak to dodamy do siebie, to będziemy mieć 90, czyli to będzie minus 90 dodać 5xb. I teraz segregujemy sobie, czyli 12 dodać 90, bo przerzucam na drugą stronę i zmieniam znak. Zmiana znaku. Dobra, to się równa 5xb.
Czyli tutaj tą współrzędną punktu B. No to mamy 102, to się równa 5xb. I teraz tutaj mamy mnożenie, czyli robimy coś odwrotnego, to dzielimy na 5. Zerknę, czy wszystko widzicie. No już prawie mi się tutaj kartka kończy. Dobra. No i dzielimy to na 5 i to jest, że to nasze xb to się równa 102 piąte, co jest inaczej 20 i 2 piąte. Czyli mamy tą pierwszą współrzędną xb. To teraz przejdziemy do obliczania yb i wtedy to już będzie koniec. I yb to jest, tak jak ja już mówiłam, to jest ta druga współrzędna, która jest tutaj. Czyli XA plus YA plus YB przez 2 i to wtedy będzie równe tej drugiej tutaj współrzędnej. No to mamy 10 dodać YB, 10 dodać YB przez 2, to się równa nasze 18 piątych. No i tutaj tak samo możemy sobie zrobić to na motyla, tak jak tamto. Pamiętajcie, czułki to mnożenie i 18 razy 2 równa się 5 i znowu, jak tutaj są dwa czynniki, to musimy wziąć je w nawias. I tak samo jak w tamtym poprzednim, ta piątka wymnaża nam ten nawias. Dobrze, i teraz mamy 18 razy 2 to jest nasze 32. 36, przepraszam, co ja tutaj bredzę, nie? 36 to się równa 50 dodać 5yb. I teraz to przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy 36 odjąć 50, tak, bo jest zmiana znaku, już mówię to już któryś raz, ale może się utrwali. Zmiana znaku to się równa 5yb. I teraz tutaj mamy minus 14. Można oczywiście sobie to na kalkulatorze odjąć. To się równa 5yb. I dzielimy obie strony na to, co stoi przy naszej niewiadomej, czy jak jest mnożenie, to my to dzielimy. I mamy minus 14 piątych, to się równa yb. I to yb to się równa, widać jeszcze? O, widać, dobra. To się równa minus 2 i 4 piąte, czyli ile w piątych się mieści w 14? 2 i zostaje nam 4 reszty. I odpowiedzią jest, tak, jest wyznacz współrzędne punktu B, to punkt B ma współrzędne naszą x-ową, czyli 20 i 2 piąte. Tu jest piątka. I minus 2 i 4 piąte. Jeśli macie też jakieś pytania, to jak najbardziej możecie do mnie napisać. To zadanie jest za 4 punkty, czyli 8%, więc już jest też poziom trudności trochę większy.
Jeśli podoba Ci się moja metoda rozwiązania zadania, zostaw suba. Kliknij tutaj. Nie zapomnij też kliknąć w dzwoneczek, abyś dostawał powiadomienia o nowych filmach, które wrzucę. Pamiętaj też, żeby poinformować swoich znajomych, że istnieje taki kanał, na którym matematyka jest tłumaczona po polsku, a nie po matematycznemu.